Siemanko, z tej strony Karmelowaty, witam was dzisiaj na projekcie, ze mną Miniek, możecie przywitać.
Siemanko.
No, na wstępie chciałbym pozdrowić Wiktora szesnaście, e, Mirka Mefedrona, no i tego, Tomasza Problema, jeszcze Miniek chciał tu kogoś pozdrowić, więc pozdrawiaj.
Ja, no, ja bym chciał Łukasza pozdrowić, mojego serdecznego tutaj kolegę. I w sumie tyle.
No, to jeżeli już tu mówimy o kolegach, to pozdrawiam Jetta, Freda i Baxtera, więc e, dobra. E, dzisiaj taki plan na odcinek, że będziemy sobie jeździć po znajdźkach i troszkę wam e, tutaj mogę też jeszcze opowiedzieć o Sabre, ale jeszcze będę zadawał e, pytania Minkowi tutaj, jak to jest na randze administratora, jak to wygląda. E, dobra, ale najpierw o mojej Saberce, bo udało mi się ją e, ostatnio właśnie w fajnym dealu wymienić. Dałem swojego klowerka, nie wiem czy go pamiętacie z poprzedniego odcinka. No i czternaście i pół tysiąca. E, więc no jest to Saberka dwa i pół dieselek. E, nie wiem co tu ma nawet z I D, no dość, dość nowiutka, dziesięć tysięcy I D, więc, e, więc niezbyt e, tutaj będzie to I D coś wartościowe. E, ma jakieś tam felgi, ja ją przemalowałem sobie na taki, taki granatowy, bym powiedział. E, jeżeli tak to można ocenić, bym tutaj, kurczę, wpadł on taki w niebieski, bym powiedział fioletowo, fioletowo-niebieski, o, w ten sposób. E, dobra. E, ale co? Mm, to już by było w sumie chyba na tyle, jeżeli chodzi o Saberkę. E, przejdziemy teraz do kolejnej odcin-, części odcinka. Przed nami e, chwilowe cięcie. No to siemanko, jesteśmy już na pierwszej znajdźce. E, no Miniek mnie tu podwiózł pod taką znajdźkę tutaj, e, taką trudniejszą, w Angel Pine.
No, no. Wsiądź sobie może. No.
Dobra, wsiądę sobie, bo Miniek tutaj mówi, że...
Nie wiem, czy ona jest trudna, ale jak jej nie, jak jej nie masz, to, to sobie ją weź.
No ja jej przynajmniej nie mam, bo z S F tylko zbierałem mm, te proste znajdźki.
Aha, no, no dobra. No to tutaj jakoś się, jakoś się, jakoś się wchodziło.
Więc dobra, Miniek tutaj nam pokaże, jak tu wejść.
<laughs>
<laughs>
Tędy nie.
Teraz jak to było? Dobra, to pewnie tam od tyłu, wiesz?
Ale jakoś, jak, jakoś się, jakoś się da na pewno, no.
Tak, tak. Może sta- tutaj, no dokładnie.
O, tędy właśnie.
To jest tak.
No.
Dziwnie to tu wygląda, tak jakby był dodany ten budynek, nie wiem czy on jest dodany.
Nie, on chyba jest z G T A normalnie.
Aha, no dobra.
No.
To, to już wiecie, gdzie jest teraz pierwsza znajdźka.
Tam jest skup, jakby ktoś nie wiedział. No tam jest skup drewna, jakby ktoś nie wiedział.
Też...
Ale tam jest raczej nieopłacalne.
O, no właśnie. No raczej nie. Bardziej się opłaca na Las Payasadas, tam gdzie wszyscy jeżdżą.
No, no i tutaj masz.
E, czekaj, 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 czekaj. Tu jeszcze w ogóle jest znajdźka za śmietnikiem.
Nie wiem, czy wskoczysz.
A tutaj na tym.
No jest, jest, jest. Jest też, ale to taka bardziej prosta, ta jest dosyć taka, myślę.
Za chwilę. No tak, tak, tak. Ta jest trudniejsza na pewno, ale widoczna dość też. Dobra, ja jej nie miałem, stówkę zarobiłem. E, dobra.
Nie możesz sobie wziąć tą ze śmietnika tam, nie?
No ze śmietnika wezmę, bo ja tu w ogóle też nie byłem. E, ja wam mogę też w sumie jedną taką trudniejszą znajdźkę po-, pokazać.
E, ona będzie w S F, chyba że masz tu gdzieś blisko jeszcze znajdźkę, to...
No, podjedziemy na taką już, już trudniejszą, nie?
Okej, a ona jest daleko stąd, czy, czy, czy...
A nie wiem, czy... No nie, tutaj na bagnach jest gdzieś.
A, no to dobra. E, o to tak, jak już jedziemy, jak już jedziemy, no to Miniek, ja bym chciał cię spytać, e, jak, jak, jak się ucieszyłeś bardzo z tego, że dostałeś administratora, że awans dostałeś?
No, jedną znajdę. A, no to, to było w sumie parę dni temu.
Jak to było?
Tutaj masz znajdźkę chyba nawet.
Mhm. Dobra.
Możesz sobie wziąć, o ile jest, nie pamiętam już, ale powinno być.
To zobaczymy. Mamy, mamy, dokładnie, nie myliłeś się.
No.
Dobra, no to wr-, wracając do tematu, jak się bardzo ucieszyłeś?
No to kurde było w nocy, pod, pod północ już, albo po północy nawet. No i powiem ci, że w szoku lekkim byłem, chociaż spodziewałem się tego, ale, no ale jednak fajne uczucie, nie?
Mhm.
Fajne uczucie być takim wyróżnionym dosyć.
No, wyróżnienie na pewno to jest. Nie wiem w sumie ile teraz jest administratorów na serwerze.
E, Jest dwóch, dwóch administratorów.
O właśnie, no to właśnie też tak coś, coś, coś czułem, że to jest dość mocne wyróżnienie.
Razem, razem ze mną. No, jest czterech erkonów i dwóch administratorów, co nie, więc,
No dobra. I ci, jakieś, jakieś obowiązki czy przybyły na tej randze, czy, czy raczej niezbyt?
więc dosyć fajnie. E, no mogę banować, nie? Mogę banować w sumie i to, i to tyle.
To na pewno, no, to, to, to fakt.
No i, i w sumie,
I pewnie też apelacji troszkę przybyło z banowaniem.
e, no, no nie ukrywam, nie ukrywam. No trochę więcej roboty jest, ale, ale daję radę, nie?
A, ja w sumie mam takie troszkę pytanie off topic, e, twojej rangi, bo, e, raz napisałem reporta, e, z tym, żeby troszkę może optymalizację serwerową, e, poprawić. Jak to jest z tą optymalizacją właśnie na serwerze? Czemu, czemu ona jest taka, no niezbyt mocna, no? Jak to, jak to wygląda z administracji?
Mm, optymalizację. Mhm, mhm.
Dobra, musieliśmy krótkie cięcie tutaj, e, zrobić z powodu technicznych. E, jedziemy już blisko, jesteśmy do tej znajdźki, tutaj macie drogę nawet dojazdową, jak widać. E, dobra, wracając do tematu maszyny.
Y,
Jak to tam wygląda? Jakąś nową maszynę zakupiliście?
no, ostatnio, ostatnio Sky tutaj wprowadził nową maszynkę. Y, Na serwerze jest wgrany nowy, ogólnie nowa maszyna, więc nie powinno być lagów i w sumie, w sumie nie zauważam jakoś przy, przy no teraz jest czterysta pięćdziesiąt graczy i nie ma żadnych ścinek.
Mhm.
Więc no na pewno optymalizacja się poprawiła. Na pewno e, Sky, Sky optymalizował bardziej serwer ostatnimi czasy, więc, no więc nie powinno być już lagów, no ale czasami tam zawsze się zdarzy, no to tylko maszyna, tak, serwerów.
No dokładnie, dokładnie. E,
No, na pewno nie ma takich lagów jak kiedyś już, nie?
to z pewnością. W sensie, no też mnie tam nie było, ale widziałem mniej więcej na YouTubeku, co tam się działo, na jakichś live streamach sobie patrzałem.
No.
Bo tak się, się zastanawiałem, czy jakaś poprawa jest, czy, czy, czy jej nie ma.
No.
A, no, ale dobra, jeżeli wiesz, gdzie tu jest znajdźka, no to możesz pokazać, yy, na szybkości.
Dobra, dobra. No, przechodząc do znajdzki, no jest dosyć trudna.
O kurde, <laughs> ale można wejść na to drzewo.
Tutaj na drzewie jest.
Śmiesznie.
No, można wejść sobie. Więc to już jest taka bardziej trudna i na pewno nie ma jej na mapie na forum,
Normalnie.
Więc macie fajną tutaj.
Czekaj, to jest, to jest woda? Czy, czy, czy?
Ta, to jest woda, no.
No to sobie skoczę do wody.
No.
Dobra, no to już wracamy z odcineczkiem. Mm, Miniek tutaj jedzie już na kolejną znajdźkę do L S bodajże. Dobrze mówię?
Mhm.
No dobra. No to może kolejne pytanie. Ym, wiem, że tutaj już widzę, że masz po prostu dość dobre auto. E, ile ci czasu zajęło tak dorobienie się, powiedzmy, twoich pierwszy, pierwszych stu tysięcy? O. Jak tak to...
Pierwszych stu tysięcy, no ogólnie e, na serwerze gram od, e, od, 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 żeby nie skłamać, od pierwszego czerwca tamtego roku.
Mhm.
Serwer wystartował trzydziestego kwietnia, no czyli powiedzmy, że serwer jest od maja początku.
Okej.
Więc mam dosyć, e, dosyć taki no niski pit, bo mam czterysta siedemdziesiąt Y D.
No faktycznie, to jest dość niski.
E, To jest dosyć już takie niziutkie. Mm, No i te pierwsze sto tysięcy to myślę, że pierwszy tydzień gry to już było, był taki, a może dwa tygodnie, no jeden, dwa tygodnie myślę.
Mhm.
Tydzień, dwa, nie? Tutaj u góry masz znajdźkę.
Tydzień, dwa.
Pierwsze sto tysięcy.
E, na tym, na tym, okej. Dobra. No to też nawet taka znaczka, której ktoś by mógł nie zauważyć. W sumie ja bym nie zauważył, jakbym szybko jechał. Bo nie zawsze się tu patrzy. Dobra. Mamy kolejną znajdźkę. Mm, Flint Country, tutaj przejazd do L S. E, jest kolejna znajdźka. A i nie wiem, czy wiedzieliście, ogólnie, em, tak to wygląda, że mniej więcej mapa jest takie na dwie strefy podzielona, bo, e, jak pojedziecie z S F do L S, no to da się po prostu za darmo przejechać, e, czy to chyba autostradą, czy to takimi obrzeżami, prawda? Dobrze mówię?
Yy, no taka, no raczej z takimi skrótami, tam akurat bramek nie ma, to akurat tylko da się z S F do L S, nie?
Mm, no dokładnie.
Bo tam bramek nie ma.
Dokładnie, o to mi dokładnie chodziło. E, dobra, mm, to dalej tycząc tutaj kolejny, o, mamy kolejną znajdźkę już. E, to pewnie dzielnica bogaczy, z tego co mi się zdaje. E,
No tutaj domki po tysiąc pięćset za dobę potrafią stać, więc,
no właśnie, czyli mamy tutaj na dzielnicy bogaczy.
więc no to już jest, to już jest taka bardziej bogata dzielnica, Richmond właśnie tutaj, Los Santos, Mulholland.
Dokładnie. E, dobra. E, no to mm, kontynuując tutaj pytania do ciebie, e, no to co może masz w tym Cheetahu? Jak on, jak, jak, e...
No Cheetah jest tutaj, yy, oj, Cheetah jest, yy, Cheetah jest prawie full tune, to tam brakuje nam takich dupereli w sumie nieważnych, więc tutaj nie mam baku, tylko poszerzonego, no poszerzeń jak widać nie pasują do Cheetaha według mnie.
Mhm. No według mnie też nie.
Zawieszenia nie ma, bo, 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 bo nie działa zawieszenie w Cheetahu.
Mhm, okej.
No to jest ogólnie błąd, y, w podmiance modelu, y, no z G T A, nie?
Bodykita pewnie, tak? Czy...
Z G T A oryginalnego San Andreas, nie?
Aha, okej.
To już jest, to już jest błąd.
Czyli musiałby być ten błąd naprawiony najpierw, o ile się go da.
No na pewno jakąś, jakąś, jakąś podmianką tego, tego auta, nie?
Mhm. Okej. E, dobra, no czyli Cheetah e, tutaj e, jest full tuning, a mniej więcej. Jak, e, w sensie, jak byś go wyceniał mniej więcej, taki, taki Cheetah, ile by kosztował według ciebie?
No, wyceniał, no ciężko tak powiedzieć, no.
No ciężko, ciężko, ale w okolicach.
Na pewno kupiłem go za sześćset tysięcy, ale on był tam, no nie był tak zrobiony na te jak teraz jest. Brakowało mu sporo, dorobiłem go full tune w sumie. Yy, no i, no i jest tak jak jest, co nie?
Mhm. To co, myślisz, że z niego byś milion już uzyskał, czy raczej nie?
Yy, nie, na pewno milion nie. Myślę, że osiemset tysięcy to na spokojnie, nie? Ale milion na pewno nie, bo no trochę mu brakuje do miliona, nie?
Okej. A czy udało ci się, o właśnie, bo to może być też interesujące, czy po takim czasie gry od czerwca udało ci się dorobić pierwszego miliona?
Mm, no myślę, że milion mam na koncie.
Okej.
Mm, ale w autach raczej, nie? Bo mam tego Cheetaha, tam pięćdziesiąt koła w gotówce i Ranchera takiego fajnego na I D mam.
Tu mamy kolejną znaczkę na dokach.
Też fajnie zro-, też fajnie zrobiony.
Okej, no to, to prawdopodobnie masz ten milion na swoim koncie.
No raczej milion mam, jakbym sprzedał, nie?
Mhm. No dobra, no czyli jak, jak, jak widzicie, to milion można się dorobić.
Jeszcze jeszcze fajna znaczka.
E, patrząc na to, że po dwóch tygodniach już mógł dorobić się z pierwszych stu tysięcy, no to faktycznie, mm, to faktycznie można dość szybko ten pierwszy milion tutaj uzyskać. Szybko, nie szybko, jakby kto to oceniał. E, dobra, mm, tu w sumie mieliśmy kolejną znajdźkę, nie wiem, czy było do-, dobrze widać. E, wszystkie, może mogę wrzucić taką mapkę chyba z forum, nie? E, pod odcinek.
No myślę, że tak, tam nawet linka do forum można wrzucić, co nie?
Dokładnie, do poradnika, to, bo, bo to nie będę sobie przywłaszczał tutaj, e, wszystkich zasług. E, po prostu ja wam tutaj tak pokazuję na odcinku.
Mhm. Ta mapka, ta mapka też była robiona przeze mnie i przez mojego kolegę, ale akurat kolega to wstawił, nie?
Aha, no to, no to
To już jest mapka z lipca, więc ona już trochę ma, no ale...
troszkę starsza pewnie, ale nie, nie, chyba nie zostały jakieś znaczki dodane, nie?
Nie, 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 nie zostały tam.
No właśnie.
Chyba ostatnia aktualizacja była w sierpniu jakoś, więc...
Dobra.
Więc no.
To czemu tutaj jesteśmy?
Tutaj jest mój rancher, tutaj jest mój rancher.
A, ranchera mamy tutaj.
Podjechaliśmy właśnie, żeby ranchera mojego pokazać ogólnie.
Okej, no to, to, to ja wysiądę, zobaczę go tak, e, tutaj ładnie.
No.
No, ale fajnie, fajnie, taki błotny rancher bym powiedział. <laughs>
Y, to z bodykitem jest, nie? Taki offroad tam.
No widać właśnie, błotny rancher na błotka. <laughs> Mamy właśnie niskie I D, tysiąc dwadzieścia pięć, no ładne, ładne I D.
No. Tak, to jest piąty na serwerze, więc ogólnie sprzedaję go. Czekam na owki jakieś fajne.
Mhm.
Tego Cheetaha w sumie jakby ktoś był zainteresowany, to też mogę sprzedać za fajną ofertę.
No to... Oj. No to, no to w komentarzach na pewno, <laughs> dokładnie.
Taka reklama chamska.
Nie ma problemu, dokładnie. Możecie pisać do Minka, na pewno w-, się dogadacie. Dobra, mamy też jakieś fadże, to twoje?
To jest Fadzio Pyra. Ogólnie to jest ciekawa historia z tym Fadzio.
Okej. Mhm.
Ogólnie Pyra pozdrawiam też. Yy, To jest fajna, fajna, ciekawa historia, bo <laughs> to Fadzio ma torowy trzy zestaw, czyli za trzysta ka.
To również pozdrawiam. Okej.
Jest full tune ogólnie. Jest full tune ogólnie. I leci dwieście dwadzieścia V max.
Mhm. dwieście dwadzieścia Fadzio. Zestaw torowy.
dwieście V, no on, on, ono chyba w ogóle nitro ma, więc, yy, <laughs> więc no jest ciekawa historia z tym Fadzio.
<laughs> Śmiesznie, śmiesznie.
Stoi sobie, bo stoi, co nie?
Śmieszne Fadzio, okej. Czyli tak mniej więcej nie korzysta.
Ogólnie z tym miejscem też wiąże się fajna historia, bo niedługo, e, jak ktoś może nie wie, jestem w Bloodfightach, to jest taki biznes zajmujący się walkami M M A.
Okej.
E, prowadzimy różne wydarzenia, takie eventy stricte jak Fame M M A na przykład, K S W czy coś takiego.
Mhm.
No i z tym miejscem wiąże się taka historia, że w lutym, czyli w przyszłym miesiącu, tutaj będzie gala, gala Bloodfight organizacyjna, więc między organizacjami, więc też będziemy zapraszać, będzie wątek na forum.
Okej.
No i tu będzie nowa baza biznesu. Ogólnie będzie kozacka, więc, więc no.
No to będę musiał zrobić o tym odcinek, jeżeli Miniek mi tu pozwolisz. To no.
No, możesz być redaktorem naczelnym. <laughs> No.
<laughs> Redaktor naczelny, okej. Rozumiem. Zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. E, dobra, nie wiem, czy jeszcze jakieś znajdzki chcesz coś pokazać, czy...
A tutaj blisko jesteśmy, więc, więc może, możemy podjechać.
Tak się domyśliłem, że tu może być znajdźka właśnie. No takie, takie, takie miejsce.
No tutaj jest, to może ci pokażę, bo też jest trochę, trzeba dojść.
Pewnie na tych, na tych boksach jakiś tutaj.
Nie, właśnie nie, tam na samym końcu.
Nie? Okej, w ten sposób.
Mhm.
Dobra. No to macie troszkę trudniejszych znajdziek. Nie wiem, czy one są na mapie zaznaczone. Eee, na tej, co jest na forum?
Y, tutaj masz.
Okej, mamy tu znajdźkę dokładnie.
Y, ta chyba jest właśnie zaznaczona, nie?
Okej, no to będziecie mogli sobie na tej mapce zobaczyć. W S F jest dość duży, dużo prostych znajdziek, eee, więc...
Tak, w S F są, w S F są proste w większość, co nie?
Dokładnie, więc, e, możecie tam, e, sobie szybko, e, jakieś, jakieś pierwsze pieniążki zarobić. E, dobra, mm, ja mam, e, w ogóle jedno pytanko, bo, e, na gdzieś koło Angel Pine bodajże? E, Angel Pine w sumie nie, czekajcie, nie, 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 to źle mówię. E, przy tym zepsutym moście to było Blueberry, bo pomyliłem tutaj lokalizację po prostu. Tam gdzieś jest, jest zaznaczona znajdźka na mapie, nawet dwie. Na takim tym drugim moście chyba, który jest właśnie zniszczony. E, są zaznaczone gdzieś tam...
A tam, tam to się jedzie na L V, tak? Tam na autostradę.
Mhm, tak, tak, dokładnie. No tam są dwie znajdźki zaznaczone. I gdzie one tam są? Wiesz? Czy, czy, czy tam nie, nie zebrałeś ich?
Mm. Na pewno wiem, gdzie jest jedna, a druga to też chyba wiem gdzie. To podjedziemy na szybko. Przy okazji podjedziemy do L V, bo tam są znajdźki R P.
O, no właśnie.
Więc na początek, jak ktoś zaczyna, to na pewno może być sporo osób takich tutaj z odcinka.
Mhm, na pewno.
Yy, no, fajnie zacząć sobie na przykład za jedną znajdźkę macie cztery R P, więc, więc też spoko opcja.
Dobra. No to tak na pewno, no przynajmniej dlatego, żeby mieć D M.
A jest takich czterdzieści, czterdzieści, więc razem to jest sto sześćdziesiąt, co nie? Więc opłaca się szukać. A tak wam powiem, że większość jest w L V, no i w Fort Carson okolice, co nie?
I chyba są dość proste z tego, co, co słyszałem od kolegów.
Yy, w L V, no dosyć są proste. Tutaj macie na przykład jedną repkę.
No ja już, ja już ją mam zebraną akurat, więc tutaj jest chyba cztery R P za to dostałem.
No.
Dobrze mówię? Tak, tak.
Tak, tak, cztery, cztery repki, no.
No. Dobra. To wtedy szybko się bujniemy na tą znajdźkę koło Blueberry. No i jeszcze jako, jakie pytanie bym mógł Ci tutaj zadać? Um, ogólnie um, jak to wyglądało? Pisałeś jakieś, jakieś podanie, czy raczej zacząłeś tak jak u mnie na Back to R P G, że po prostu pomogłeś w tworzeniu serwera? Jak to tutaj wyglądało?
No właśnie, propos Back to R P G, kurde, fajny projekt był, no ale niestety się wysypał.
No cóż, niestety. No, ale
No, czasami tak bywa po prostu, no ale fajne, fajne wspomnienia, nie?
fajnie było, no.
Tutaj jest ta repka.
Na pewno. Dobra, mamy tutaj repkę. Okej, koło Red Country. E, dobra. No to jedziemy dalej. Jak to tutaj wyglądało na tym serwerze, jak Ci się udało zdobyć e, rangę?
E, na tym serwerze, e, tutaj macie repkę też, a to, to takie przy każdych bramkach raczej są repki, nie?
W sensie pieniążek, pieniążek, no. To pieniążek akurat tutaj był, ale no.
Tak, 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 tak.
Ale to dość prosty, bo raczej każdy tu przyjeżdża, jak na drwalu zarabia. Wiadomo, o co chodzi.
No, też fajna robota drwal na początek, no ale to chyba pokazywałeś nawet.
Tak, odcinek zrobiłem. E, jeszcze chyba nie zrobiłem jednej części. Nie, zrobiłem zmagazynowanie, zrobiłem. W poprzednim odcinku mieliście. Pokazałem całego drwala.
Tak, no.
E, no i powiedziałem, jak to się tam opłaca z Jankim i Voxvillem. E, tam wszystko wam policzyłem na odcinku i możecie też wbić. E, dam wam sobie po prostu tutaj w prawy górny teraz kliknijcie i będziecie mieli ten odcinek. E, dobra. Mm. O, mamy tu tą repkę. Jakiej mogłem nie zauważyć w sumie? E, nie wiem. Byłem tutaj i nie zauważyłem.
No, taka dosyć prosta lokalizacja, no ale jednak dosyć, dosyć prosta.
No dość prosta. Miałem z tym problem, nie wiem czemu.
No, dosyć prosta.
A nie, tą zebrałem. Dobra, ta druga. O tą drugą mi chodziło. Tą miałem. Z tej, z tym, z tą problemu nie miałem.
Aha.
Z tą drugą tutaj.
Tutaj chyba albo jest, albo nie pamiętam już.
Bo zaznaczona jest na mapce. A czy ona tu jest?
Wydaje mi się, że jej tu nie ma, bo tak...
Aha, dobra.
Wiem, że na Halloween na pewno był tutaj cukierek, co nie? Bo też były znajdźki cukierków.
O, i na czym polegały cukierki? Bo ja sobie jeszcze na przykład nie grałem.
Yy, no, z cukierków po T F dwa ogólnie jest ekwipunek, nie wiem, czy pokazywałeś.
E, nie pokazywałem jeszcze na odcinku akurat.
No, w aucie nie otworzysz, nie?
No tak, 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 to, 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 to jestem świadom tego.
Chyba że... No, ale tak normalnie może, mogliście sobie po T F dwa otworzyć cukierka, no i tam też leciała, leciała repka jakaś tam.
Mhm.
A miałem do L V jechać, dobra. Lecę szybko.
O, tutaj widzę, że jakiś lag był. E, cię teraz przeteleportowało. O. A może powiesz coś o wyścigach? Nie wiem, czy brałeś już udział, czy, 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 czy nie?
Wyścigi. A, no, no wyścigi właśnie są potrzebne do bodykitów, takie jak mam tutaj na przykład w Cheatachu, w Rancherze też mam bodykit.
Okej.
Tutaj kolega akurat jeździ, tutaj jest akurat wyścig, y, Wyścig uliczny, trzeba mieć zestaw uliczny, który montujecie sobie u tunera mechanicznego. Pod tunerzy macie, y, macie spis cały.
Okej. Tu piszę tunerzy i tutaj macie dokładnie i tutaj macie wszystko podane.
Możesz sobie wpisać.
E, na pewno ktoś Wam, e, pomoże, e, zamontować co trzeba, oczywiście z dolą, e, żeby musieli, żeby mogli coś zarobić.
No.
O, tutaj mamy kolejne.
Tutaj mamy też fajna, fajna kryjówka.
Działa to tutaj tak jak, e, na przykład, e, czy jak są takie mosty, bo powiedzmy jak tam pamiętam, że robiłem raz taki odcineczek, gdzie sobie odwalałem buletem na For Life, czy na przykład tutaj blokuję i spadam do, do, do wody po prostu, jak, jak przeskoczysz, czy nie?
Y, nie, nie, tutaj chyba nie ma zablokowane akurat.
A są miejsca, gdzie, gdzie jest to zablokowane?
W sensie mosty nie raczej, ale na przykład na bramkach jest niewidzialna blokada, która, która nie pozwala omijać, co nie?
Okej.
Na przykład motorem.
Czyli, czyli takich właśnie rzeczy macie raczej tutaj za-, zablokowane, no to w sumie bardzo dobrze, no bo kurczę, e, dużo osób odwala często.
Bo na przykład tam na torach też sobie nie ominiecie bramek, bo też jest blokada niewidzialna.
No, no to, to, to okej.
Więc bramek się nie da ominąć, tak wam powiem szczerze. No chyba że jakimś odwalaniem, no ale nie radzę tutaj, nie?
No raczej, raczej widziałem, że kary można tutaj surowe zdobyć. Mi się jeszcze nie udało i mam nadzieję, że się mi nie uda.
No.
<laughs>
No, ja mam nadzieję, że ty grzeczny jesteś też.
No jak grzeczny jestem, ja, ja youtuber muszę dawać dobry przykład ludziom, nie?
<laughs>
<laughs> Dobra. Em, wracając tutaj do pytanek, mm, to co mo-, co bym mógł Ci jeszcze tutaj zadać za pytanko? Hmm, chyba że chcesz sam coś dodać, bo ja mam jedno pytanko, ale to możemy za chwilę. Może sam coś chcesz powiedzieć, y, dla widzów?
Mm, no nie wiem, nie wiem w sumie, nie wiem, co mógł w sumie dodać.
Raczej, raczej nie masz takiej rzeczy.
Ogólnie, no może, może mam jedną taką historię ciekawą dosyć, bo to jest no dosyć ciekawa taka.
Mhm. To opowiadaj.
Mm, y, związana z moją rangą z, w sumie, jak się dostałem na supportera.
Okej.
To jest dosyć ciekawe, bo napisałem podanie mając pięćdziesiąt minut stażu na serwerze i się dostałem. To była pierwsza rekrutacja na supportera właśnie tutaj na serwerze.
O!
I no i się dostałem, co nie? Tam z dziesięcioma innymi, z dziew-, z dziewięcioma w sumie, bo było nas dziesięciu na początku.
To pewnie musiałeś się nieźle rozpisać, a później też, y, jeszcze, e, dużo, dużo na serwerze mieć, e, po prostu czasu spędzać, żeby te godziny odrobić. Najprawdopodobniej, co?
No to był, to był pierwszy miesiąc serwera, więc jakby staż nie był jakiś bardzo, bardzo ważny, nie był istotny właśnie, no i przy okazji poznawałem serwer też na randze, co nie?
Aha. Nie był istotny. No to taka, tak, tak mniej więcej u mnie na Back to R P G też to wyglądało, tylko tam bardziej też, e, ja brałem ludzi, którzy są, e, zdolni pomóc, e, mi na serwerze.
Tak, no coś tam, coś tam pomagałem, nie?
Dokładnie, Miniek tam był dość dobrym grafikiem.
Tutaj jest, y, znajdźka, której na pewno nie ma na mapce. Ona jest dosyć taka już cięższa.
Okej, i mamy tu znajdźkę R P.
Więc też się...
Więc ją też pokażemy tutaj, bo ktoś mógł nie wiedzieć, że to jest.
Okej. No to mamy tutaj, e, w Las Venturas, e, The Clown Pocket na budowie dokładnie.
To jest na budowie. Taka budowa tutaj.
E, czekajcie, ja tutaj jeszcze pokażę. Tutaj ta budowa. O, bli-, dość blisko w sumie mechanika, można tak sobie skojarzyć, albo blisko pracy tutaj sweeperów. E, więc, e, jak najbardziej da się tutaj, tutaj to odkryć. E, dobra, mm, to w sumie jeszcze ja mam jedno takie pytanko, e, bo w sumie dużo osób, e, zaczyna na serwerze nadal, ponieważ teraz widzę, że tutaj, e, przybywają, e, gracze, e, dość masowo. E, no i takie pytanie, e, czy opłaca się, e, handlować na serwerze? Bo według mnie tak. A jak ty to byś powiedział?
E, Handlować pojazdami na pewno, na pewno się opłaca, tylko trzeba mieć jakiś e, budżet, co nie, na początek fajny.
Dokładnie.
I da się, da się fajne pieniądze tutaj zdobyć. Na tunerach na przykład też się da fajnie zarobić.
No to, to
Mm, Na nieruchomościach myślę, że też się da. No tutaj kolega stoi sobie na środku, dokładnie.
może jakiegoś laga miał czy coś.
E, Wracając, tak, wracając, no na pewno, na pewno się opłaca. Na punktach premium też na pewno się opłaca. Fajnie się handluje na serwerku. E, Więc no zachęcam, zachęcam też, bo można się fajnie dorobić nie tylko na pracach.
Dokładnie.
Dorywczy.
E, Ja na przykład mogę tak przytoczyć troszkę moją historię, bo ja nie wiem, kiedy zaczynałem, mam aktualnie chyba tutaj streak siedem dni, ale może mam, chyba mam osiem dni na serwerze, może coś w tym stylu. Nie, nie, nie jestem w stanie teraz powiedzieć, E, ale e, ja w te osiem dni mam już e, saberkę i piętnaście tysięcy na koncie, piętnaście i pół już tutaj, bo ze znajdziek troszkę mam. E, więc e, ogólnie ja zrobiłem, e, zacząłem sobie, stwierdziłem, że sobie zacznę handlować i poznam, jak to tutaj wygląda. E, no i kupiłem sobie na początku Picadora za osiem osiemset, kupiłem Picadora z felgami, e, zdemontowałem tam, e, w sensie ktoś tam zdemontował właśnie wydech, żeby mi sprzedać za te osiem osiemset. No i go wymieniłem na Clovera, e, no i Moonbeama. Tak, tak, tak mi się udało akurat, e, tak mi się poszczęściło, więc na pewno to się opłaca i zachęcam Was do tego. E, a jeszcze tak, e, może mogę Cię spytać, Twoja ulubiona praca na serwerze? O, ostatnie pytanko takie.
Praca, no ostatnio, ostatnio była fajna aktualizacja kutrów, kutrów.
Mhm.
E, ogólnie rework całej pracy, bo, bo ogólnie kutry już były kiedyś na serwerze, ale no było wiele afkerów, bo to była taka praca stricte pod pod jakieś obejrzenie Netflixa czy coś takiego.
Okej. No dokładnie.
I no wiele, wiele banów się posypało za to, za makro i tak dalej, za, za, za autohotkeje, co nie? I teraz jest fajny rework pracy i też, też są fajne zarobki dosyć, trzeba mieć na pewno licencję.
Okej, no, no tak, tak.
Mm, licencję wodną, którą można sobie znaleźć w Bayside Marina.
Nie wiem, czy masz, nie wiem, czy pracowałeś.
Nie, nie pracowałem. Raczej to nie jest mój typ pracy, więc nie zdawałem tej licencji. Licencja kosztuje trzy tysiące bodajże, prawda?
Y, Tak, trzy tysiące praktyka plus, y, praktyka plus, plus, plus teoria, no.
Dokładnie. Teoria. E, dobra, no to w sumie jeszcze jak masz to jeszcze jakąś znajdźkę, to możesz pokazać, jeżeli jest blisko, bo już warto by było kończyć odcinek, bo tutaj już on jest dość długi, bym przyznał, chyba pewnie ma tak już e, mniej więcej dwadzieścia pięć minut może mieć odcinek, więc e, ładnie nam się udało, Miniek.
No, podjedziemy na taką dosyć,
E, widzę, że tu jest sporo tematów do poruszenia, więc jakbyś był chętny, to na pewno możemy się ugadać na jakiś kolejny odcinek dla widzów, a i widzowie możecie ocenić.
no. No, ja jestem chętny zawsze, co nie.
Widzowie możecie ocenić, czy Miniek tutaj dobrze wypadł, czy chcecie z nim więcej odcinków. <laughs> Piszcie w komentarzach i łapkujcie filmik. To, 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 to będę widział, że może więcej odcinków z Minkiem tutaj by, by wypadało zrobić. E, dobra.
Tutaj w sumie, y, tutaj w sumie mogę wam pokazać jeszcze, tutaj jest, y, tutaj możesz sobie wysiąść.
O, czekaj, bo już nie wiem. A, nie wsiadłem. Okej. O. Okej.
Tutaj jest y, dealer bronią, y, podejrzany typ tak zwany. I tutaj jak pracujecie na D M-ie, to sobie wywozicie do niego paczki.
Okej.
Ogólnie to jest największy mnożnik na serwerze u tego pana.
Okej.
Y, I sprzedajecie paczki z D M-a, które sobie zbierzecie do, do bagażnika pojazdu jakiegoś.
No. To ogólnie bardzo fajna jest interakcja.
No i tam dalej w tym tunelu Fort Carson jest, możesz podejść, y, znajdźka.
Okej.
Też repki.
Repki.
Też taka dosyć ukryta.
Em, no ukryta, ukryta faktycznie. Jeżeli ktoś tam z D M-em nie miał nic wspólnego, no to na pewno tutaj by się nie wybierał. Em, no i co jeszcze powiem? Hmm, jeżeli właśnie chodzi o te mm, jakieś tutaj paczki i tak dalej, bardzo fajna sprawa jest z tymi interakcjami między po prostu bagażnikiem pojazdu, a, a tak w zasadzie graczem, jeżeli można to tak nazwać, no bo można dość po prostu sporo przewozić w bagażnikach niektórych pojazdów, tak jak to było na Drwalu. No i można też właśnie z tego fajne pieniądze zarobić, więc serdecznie polecam też tutaj e, kupować jakieś, jakieś busy po, po, pod te sprawy. E, to jest bardzo fajna sprawa. E, ja widziałem, że Boxvilla można kupić tam czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy około, e, nawet poniżej czasem e, da radę. E, dobra, ogólnie no, mógłbyś się już zatrzymać, możemy się tutaj pożegnać z widzami. E, no i, no i e, co?
Mhm.
Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, a, bo nie wiem, czy tutaj Miniek stwierdzi, że dobry filmik. Możesz powiedzieć, czy, czy według Ciebie jest to dobry film?
No, ze mną zawsze najlepsze filmiki tutaj.
Dokładnie. E, dobra, no to mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Do następnego. Pamiętajcie o opisie, tam parę fajnych rzeczy. No i podsyłam też linka do poradnika. E, łapkujcie filmik, subskrybujcie kanał, a może w następnym zrobię Wam jakiś konkurs. E, więc e, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, siemanko i do następnego. Hej!